Bezmiar to film, na który kompletnie nie mieliśmy ochoty, ponieważ do tej pory odchorowujemy seans Matek Równoległych, gdzie Penelope Cruz również była gwiazdą w filmie Pedro Almodovara i to był na tyle męczący seans, że trochę Penelope Cruz teraz będzie musiała odkupywać swoje winy, zresztą częściowo niezasłużone, ponieważ po prostu Pedro Almodovar ma to do siebie, że czasem potrafi przegiąć i przesadzić i wymyślić zbyt wydumaną historię i każe tarzać się swojej aktorce i płakać na zawołanie w każdym momencie możliwym. No ale dlatego, kiedy pojawił się zwiastun Bezmiaru, to od razu te matki równoległe przyszły mi na myśl. Też ten trailer wydawał mi się jakiś taki histeryczny, dziwny i niekoniecznie czułam, że to jest ten dobry film, żeby na nowo powitać Penelope Cruz wśród dobrych aktorek. Ale wielu z Was pytało o naszą opinię o Bezmiarze, a z racji tego, iż ten film całkiem długo już leci w kinach, więc była szansa dać mu szansę i trzeba przyznać, że to jest jedna z tych najmilszych niespodzianek kinowych, kiedy mamy do czynienia z pozytywnym zawodem.
To się chyba tak nie mówi, chyba się jednak mówi pozytywne zaskoczenie. To się jednak nie zawodzisz tym, że coś okazało się dobre. Bardzo ciekawe było to, co powiedziałaś. Najważniejsze, że jest to kino włoskie, a kino włoskie zawsze okazuje się lepsze niż mogłoby się wydawać.
Otóż to, to chyba jednak była ta kluczowa różnica. Jednak nie mieliśmy tutaj do czynienia z kinem hiszpańskim, a właśnie z kinem włoskim. A jak wszyscy wiemy, kino zaczęło się we Włoszech i nie interesuje mnie, że się tak naprawdę zaczęło we Francji.
W ten sposób uprawiasz kolszczyznę. Kolski w historii kina w Popielawach też uznał, że kinomaszyna została wynaleziona przez Polaków, Lumierowie tylko ją kupili. Rozumiem, że podobnie podchodzisz do kinematografii, jeżeli chodzi o Włochy.
Są narody, które po prostu czują kino i no nie da się ukryć, że Włosi do tych narodów należą.
Emanuel Crialese, czyli reżyser Bezmiaru, przenosi nas do Włoch lat siedemdziesiątych, a konkretnie do Rzymu, gdzie obserwujemy pewną włoską rodzinę, a przede wszystkim przyglądamy się bohaterce Penelope Cruz, która jest matką trójki dzieci, oraz jej najstarszej córce, która nie czuje się tak naprawdę dziewczynką, tylko czuje się chłopcem. I tutaj informacja, że jest to tak naprawdę historia autobiograficzna. Może nie w pełni, ponieważ zmienione zostały imiona, ale dokładnie taka sama historia spotkała reżysera. Też urodził się jako kobieta, a później przeszedł tranzycję i teraz mamy Emanuela Crialese, który reżyseruje Bezmiar.
Przyznam szczerze, że to, co uwiodło mnie w tym filmie, być może powodem tego jest fakt, że byłam całkiem na świeżo po seansie filmu Ariego Astera Bo się boi, który, jak już mówiliśmy w recenzji, jest ogromnym wyzwaniem dla widza, jednocześnie jest filmem szalenie męczącym, no i takim, który próbuje zdefiniować siebie w każdym nowym epizodzie.
I nie spełnia oczekiwań chyba, które są w nim pokładane.
A tutaj nagle w Bezmiarze mamy do czynienia po prostu z kompetentnie opowiedzianą historią, z niezwykle świadomie prowadzoną narracją. Ja w zasadzie w każdym ujęciu doskonale wiedziałam, co reżyser chce mi przekazać. Każdy kadr, każda scena była w tak klarowny sposób nam opowiedziana, pokazana, że no nie było wątpliwości, co czują główni bohaterowie. Już sam początek tego filmu, kiedy mamy ujęcie na naszą główną bohaterkę, która została nazwana w dniu urodzin Ariadna, tak wiadomo, nawiązuje to wszystko do mitologicznej Ariadny. No i tutaj też mamy do czynienia z Ariadną, w skrócie Adri, która jest otoczona nicią, tylko bardziej wygląda na to, że ona jest zagubiona w tym labiryncie i szuka tej drogi wyjścia, jak się możemy domyślać z tego swojego metaforycznie pokazanego ciała, które nie jest takie, jakie ona by chciała, ponieważ czuje się facetem, a jest dziewczynką. Jak sama mówi, całe szczęście jeszcze przed okresem dojrzewania, bo co to będzie, jak już w pełni rozwinie się jako kobieta, a ona przecież kompletnie tego nie czuje. A potem mamy fantastyczne ujęcie, takie zbliżenie totalne na głowę matki i już od razu wiemy, że ta postać Penelope Cruz jest w centrum świata jej dzieci. To naprawdę no, jest takie ujęcie, które ustanawia ci cały film. Już doskonale wiesz, o czym będzie ta historia.
Trochę mam wrażenie wręcz, że główna bohaterka jest yy, zakochana niemal w swojej matce. Też z racji tego, że no sama chciałaby być mężczyzną, to tra- patrzy trochę takim męskim okiem na swoją matkę, która jest piękna, która jest pociągająca, interesująca, a zarazem yy, która właśnie ma być kobietą.
Mhm.
Yy, I główna bohaterka nie chce, żeby bohaterka Penelope Cruz infantylizowała się, zniżała się do poziomu dzieci, to znaczy czasem, kiedy chce się bawić, Bohaterka Penelope Cruz to wtedy dostaje y, po łapach od Adri.
Mhm.
Tu zresztą jest też bardzo ważny element tego filmu, po prostu bohaterka Penelope Cruz nie czuje się dobrze w swojej roli, nie czuje się dobrze w roli dorosłej, a jak mówi Adri, dorośli powinni być dorosłymi i to oni powinni opiekować się dziećmi.
Tak, ale te niuanse osobowości matki Adri poznamy na przestrzeni całego filmu. No a na początku po prostu film nam mówi, to jest to centrum tej opowieści, matka, postrzegana oczami naszej głównej bohaterki, bo myślę, że tutaj też nie ma wątpliwości, że cały ten film, cała ta opowieść jest z perspektywy samej Adri. Też momentami miałam takie wrażenie, że ta rzeczywistość jest delikatnie wykrzywiona właśnie przez to spojrzenie Adri. Na przykład takie poczucie miałam względem tego, jak pokazywany jest ojciec. No to też są bardzo sugestywne sceny, kiedy pojawia się ten pan domu, nagle cała atmosfera siada, nagle jest cisza, nagle e, wszystkie śmiechy i dobre samopoczucie nie istnieje, wszystko się zasysa w tym domu i to też jest świetnie pokazane, też prostymi metodami. Po prostu jest trochę inne światło, dalsze kadrowanie, no właśnie cisza przy stole i nagle wszystko rozumiemy. No i momentami miałam wrażenie, że może ten ojciec jest trochę za bardzo demonizowany, ale później no, przypomniałam sobie, że no właśnie to jest opowieść z perspektywy zbuntowanej nastolatki, która no wyraźnie jest zafascynowana matką, która uwielbia matkę, mimo że tak jak mówisz, czasem chciałaby, żeby trochę zachowywała się bardziej jak dorosła i czasem jest nią zażenowana, ale mimo wszystko ta wielka miłość do matki jest. No a ojciec, no często tak bywa, że jest tym złym, jest tym obiektem, wobec którego trzeba się buntować.
Rywalem.
No.
<laughs> Trochę to tutaj tak psychoanalitycznie też chwilami można wygrać, tym bardziej, że przecież są takie wizyjne sceny, kiedy nasza bohaterka wyobraża sobie, że śpiewa podczas koncertów, no i podczas jednej z takich scen śpiewa z matką. No i wyraźnie to jest taki trochę miłosny duet, a później jest po włosku śpiewana piosenka z Love Story i najpierw robi to Penelope Cruz, a później robi to Luana Giuliani, czyli właśnie aktorka, która wciela się w Adri. No i tak naprawdę śpiewają jedno do drugiego wyznanie miłosne, a więc no jest tutaj ten element romantyczny, jeżeli chodzi o relację pomiędzy matką a swoim dzieckiem. Ja nie jestem aż tak entuzjastyczny do tego filmu jak ty.
ponieważ miałem poczucie trochę takiej skrótowości, że mamy dużo różnorodnych scen, one są takie krótkie, a zarazem nie zawsze ze sobą dobrze powiązane. Zabrakło mi roztopienia się w tej atmosferze tego dojrzewania. Oczywiście jest kilka wspaniałych scen, bez dwóch zdań. Bardzo pięknie jest poprowadzony wątek takiego pierwszego zauroczenia, które ma miejsce po drugiej stronie trzcin, gdzie mieszka dziewczyna z rodziny robotniczej. To zresztą też jest taki drobny wątek społeczny. Włosi lubią takie wątki umieszczać. Bardzo zresztą fajnie wyszedł i fajnie został wpleciony w tą całą rzeczywistość.
No tak, ponieważ nasi główni bohaterowie to jest taka dobrze prosperująca klasa średnia i to są już ludzie z zupełnie innych sfer. No i rodzice wręcz zakazują swoim dzieciom, żeby wybierały się na te tereny zajmowane przez robotników.
Choć wydaje mi się, że matka z trochę z innych powodów chce zabraniać swojej córce, żeby tam się wybierała, świadoma tego, że no Adri chce być chłopcem, no i najprawdopodobniej jest zauroczona swoją koleżanką, co będzie kłopotliwe z bardzo, bardzo wielu e, powodów.
Ponieważ jesteśmy w Rzymie w latach siedemdziesiątych i ten wątek Adri, która szuka swojej tożsamości i próbuje żyć na swoich zasadach, jest przepięknie skontrastowany z życiem jej matki. I szczerze mówiąc, to najbardziej zachwyciło mnie w tym filmie. Ten genialny, prosty pomysł, żeby w jednym filmie opowiedzieć tak naprawdę dwie historie. Z jednej strony mamy tą dorastającą córkę, która chce być chłopcem, a z drugiej strony mamy matkę, która jest sfrustrowaną gospodynią domową, jest przede wszystkim żoną i matką. No i jako żona przede wszystkim czuje się niedoceniona, czuje się niekochana, no i chciałaby innego życia dla siebie. I tak naprawdę też mierzy się z kryzysem własnej tożsamości, który uwidacznia się poprzez identyfikowanie się z własnymi dziećmi. Tak naprawdę postać Penelope Cruz chce należeć do tego świata dzieci, pomimo iż no, jest dojrzałą kobietą. I momentami może wydawać się to śmieszne, desperackie to, co ona robi, ale no jest to wyraz tego, jak bardzo czuje się też trochę nie na swoim miejscu, dokładnie tak jak jej córka.
Bardzo smutna w sumie jest postać Penelope Cruz. Było mi jej szkoda, szczególnie w takich momentach, kiedy jakoś tak zbyt mocno były określone role, które powinna dana osoba w rodzinie, w jako w tej najmniejszej komórce społecznej wykonywać. To znaczy nie wolno jej być nieco bardziej dziecinną, nie wolno jej szaleć, musi być dystyngowaną matroną włoską.
No właśnie, tutaj jeszcze ważny jest ten aspekt klasy społecznej, że to jest ta średnia klasa, taka dobrze sytuowana, inteligencka, więc nie wypada pewnych rzeczy, tym bardziej.
Absolutnie wspaniała była ta scena, kiedy dzieciaki zeszły do podziemi w jakiejś takiej letniej willi, no i się trochę zagubiły w tych podziemiach.
Mhm.
No i trzeba było je stamtąd wyciągać.
No i wszystkie matki, równolatki, bohaterki Penelope Cruz spełniające podobną rolę złe. Trzeba dzieci ukarać, żeby tu wszystko było jak trzeba. No i zaczynają się kary i wtedy bohaterka Penelope Cruz, czyli Clara, bierze szlauf i zaczyna wszystkich polewać wodą, żeby rozładować tę sytuację, żeby już nie było tych negatywnych emocji. No i w sumie udaje jej się, ale ostatecznie wszyscy stwierdzają, że zabrnęła za daleko, że to już dosyć. Polała wszystkich, ale nie można się teraz bawić i tańczyć wśród wody. No i tak sobie pomyślałem, że to chyba jest nie w porządku. To znaczy nie w porządku jest, że musisz być tylko w jednej bardzo określonej roli, bardzo ciasnej. No i tak naprawdę mało osób będzie na swoim miejscu, bo nikt nie przystaje swoim jestestwem do jakiejś bardzo małej, określonej przez życie, klasę, wiek roli. Każdy czasem chce być dzieckiem, zresztą w gabinecie terapeutycznym zawsze mówią, że trzeba pielęgnować swoje wewnętrzne dziecko niezależnie od wieku.
Tak, aczkolwiek film zauważa, że to jest miecz obosieczny, no i z jednej strony ta matka przez takie bardziej infantylne zachowania chce się wyzwolić, chce zademonstrować, e, jakoś sama sobie udowodnić, że nadal jest wolna i nadal może robić co chce, ale trochę jest to kosztem swoich dzieci, bo jednak dzieci potrzebują tego dorosłego. Można się czasem pobawić, ale kiedy jest za dużo tej zabawy z rodzicem, no to nagle te granice zaczynają się zacierać. A Adri jednak wielokrotnie jest zażenowana zachowaniem swojej matki i oczywiście możemy to tłumaczyć normami społecznymi, że po prostu widzi, jak społeczeństwo, otoczenie reaguje na zachowanie matki i chciałaby, żeby ta matka bardziej się dostosowała, co oczywiście jest przepiękną hipokryzją w tym filmie, bo z jednej strony matka chciałaby, żeby ta córka jednak była córką i nie wydziwiała, a z drugiej strony Adri chciałaby, żeby ta matka też zachowywała się jak normalna matka i też nie wydziwiała. No ale jednak mamy tutaj do czynienia z dzieckiem i dorosłym, a jednak od dorosłych powinniśmy wymagać więcej niż od dzieci. No i kiedy Adri zarzuca matce, że powinna zachowywać się jak dorosła, no to można te argumenty brać na poważnie, że jednak dziecko potrzebuje tej dojrzałej, odpowiedzialnej osoby w swoim życiu, a nie matki, która chce być tak naprawdę twoją koleżanką.
Mówiąc krótko, wyszło nam, że ten film jest o opresyjnych normach społecznych, ponieważ gdyby ogólnie bohaterka Penelope Cruz mogła pozwolić sobie tak na co dzień na więcej, to może nie uciekałaby w infantylizm i mogłaby tą swoją osobowość bardziej zbilansować. No a w przypadku postaci Adri to w ogóle mamy do czynienia z wielką debatą na temat tego, że każdy człowiek w gruncie rzeczy powinien mieć prawo do bycia sobą, niezależnie od wszelkich norm społecznych, ale tak jak już powiedziałem, ten film z jednej strony mi się podobał, bo właśnie jest taki uroczy, impresyjny, odwołuje się właśnie do wspomnień. Ja uwielbiam filmy o dojrzewaniu, gdzie rzeczywiście czuje się to, jak dziecko powoli staje się dorosłym i to jest absolutnie wyjątkowy czas, ponieważ pewne rzeczy chyba jeszcze postrzega się trochę magicznie po dziecięcemu, ale te rzeczy, które postrzega się po dziecięcemu, już przynależą częściowo do świata dorosłych i to bardzo się w Bezmiarze udało pokazać.
Tak, no tutaj takim kluczem do pokazania tej takiej bardziej dziecięcej fantazji, frywolności są elementy musicalowe w tym filmie, które zresztą bardzo dobrze się udały. No to jest czas szalonych lat siedemdziesiątych, kiedy telewizja jest włączona w każdym domu, każdy ogląda programy telewizyjne roztańczone, rozśpiewane. No i między innymi nasza bohaterka Adri również jest zafascynowana tym światem scenicznym. No i sobie odtwarza w wyobraźni różne piosenki. Dzięki temu mamy szansę posłuchać kolorowych hitów włoskich z lat siedemdziesiątych. No i to też sprawia ogromną przyjemność.
A zarazem w tych dziecięcych fantazjach może być w pełni sobą, może też fantazjować o tym, jaka chce być.
Tutaj trzeba pochwalić Luanę Giuliani, która wciela się w postać Adri i no jest to młoda aktorka, która no ma tyle charyzmy, że pięknie partneruje tak przecież silnej aktorskiej osobowości, jaką jest Penelope Cruz. Zresztą ciekawa jest sama historia obsadzenia Giuliani w głównej roli, ponieważ początkowo Emanuel Crialese no, szukał siebie wśród dwunastoletnich kandydatów, to znaczy szukał chłopca, który urodził się w ciele dziewczynki, ale szybko po tego typu castingach zrozumiał, że tak naprawdę to nie ma sensu, ponieważ zrozumiał, że tego typu rola obciąży takie dziecko jeszcze bardziej, jeszcze więcej będzie miało to dziecko na głowie, no ponieważ no można się domyślić, że taki moment, kiedy zdajemy sobie sprawę, że chcemy dokonać tranzycji, no jest tak stresujący i obciążający, no że jeszcze dodatkowe wyzwanie, no to jest jeszcze więcej niepotrzebnego stresu w życiu takiego dziecka. Dlatego Crialese zrezygnował z tego pomysłu i zaczął szukać po prostu dziewczynek, które żyją w męskim środowisku. No i znalazł taką Giuliani, która specjalizuje się w wyścigach mini motocyklowych, jest otoczona samymi chłopakami, no i doskonale rozumie, co to znaczy chcieć być jednym z chłopaków. No i takie wskazówki reżyserskie właśnie zaproponował Luanie Giuliani, no i spisała się fantastycznie, ponieważ no jest niesamowicie wiarygodna w swojej roli.
Ja bym zaryzykował, że przyćmiła Penelope Cruz, że to jest jeden z największych powodów, dla których warto obejrzeć ten film, ponieważ Luana Giuliani jest Absolutną petardą, świetnie oddaje emocje, czasem ma taką zaciętą, wręcz chłopięcą właśnie twarz.
Mhm. Tak, i poruszałeś ten romantyczny wątek między nią a Sarą, dziewczyną z robotniczej rodziny. No i tam przepiękne jest to, że Sara w zasadzie od początku widzi w niej chłopaka. Bierze ją za to, kim czuje się sama Adri. No i można tu wręcz mówić o miłości od pierwszego wejrzenia. No ale obserwując Adri, no to nawet nie można się zdziwić, że jakaś dziewczyna mogła ją wziąć za chłopaka.
Powiedziałbym w sumie, że Bezmiar to naprawdę opowieść w włoskim stylu, ponieważ z jednej strony jest romantycznie, z drugiej strony mamy dynamiczną, intensywną muzykę. Jest jakaś taka włoska nostalgia w tym filmie.
Przypominam, że nadal mamy motyw katolicki oraz jest fragment, jak grają w piłkę nożną. To też są obowiązkowe sceny w każdym filmie włoskim.
A zarazem we włoskich filmach często sakrum i profanum się łączy i są sceny obrazoburcze i dosłownie taką obrazoburczą sceną jest, kiedy wyobraża sobie po raz pierwszy Adri, że śpiewa. Kościelna sala w jej szkole zamienia się w estradę. Co bardzo mi się też podobało, jak to zostało zrobione, również scenograficznie.
Zresztą kradnie hostię, mając nadzieję, że im więcej hostii weźmie, tym jednak większa szansa, że cud się jej przydarzy i zmieni się jej ciało.
A zarazem mamy też właśnie te delikatne wątki społeczne. Jest też ta seksualność. Włosi bardzo udanie, bez takiego wyuzdania, z lekką frywolnością umieją opowiadać o seksualności. Także po prostu Bezmiar to jest włoskie kino z wybitną hiszpańską aktorką w tej jednej z dwóch najważniejszych ról. A zaryzykowałbym, że zawsze włoskie kino, nawet jak nie jest wybitne, jakoś po prostu dobrze się ogląda. Wspomniałaś na początku, że kino powstało we Włoszech. Może coś w tym jest, albo po prostu my jesteśmy wielkimi adwersarzami włoskiego kina i bardzo do nas trafia.
Dlatego cieszymy się, że niektórzy z Was zmotywowali nas do nadrobienia zaległości i obejrzenia tego filmu i cóż, możemy tylko podać pałeczkę dalej i powiedzieć, że jeżeli ktoś z Was zastanawia się nadal nad seansem bezmiaru, no to naszym zdaniem warto, zwłaszcza jeżeli jesteście fanami dobrego włoskiego kina, z tą modą, tymi piosenkami, krajobrazami, atmosferą, wszystko to tutaj jest.
A my przypominamy, że mamy Patronite'a. Dziękujemy wszystkim naszym patronom, w tym najhojniejszym Bartkowi, Bartoszowi, Jankowi i Marcie.
A od nas póki co to by było na tyle. Pa!